Teraz omówimy ostatni z czterech zasobów w modelu, który przekazywałem, czyli poziom szczęścia, szczęście. I też chciałem przy tej okazji jakby pokazać Ci kilka narzędzi sztucznej inteligencji właśnie do gromadzenia informacji. To drzewo, mapa umysłu została zbudowana na podstawie informacji z serwisu Consensus. O nim już rozmawialiśmy i jest zlinkowany w Scribe, jak z niego korzystać. Tu chciałem Ci pokazać wygenerowany plik PDF z wynikami i przy tej okazji pokazać jedną z funkcji asystentki, którą w pierwszym dniu instalowaliśmy przy przeglądarce Chrome, czyli Monica. Powinieneś mieć tą taką buźkę z mrugającym okiem i to jest wskaźnik. I jeżeli masz zainstalowane, to jeżeli otwierasz w przeglądarce Chrome jakiś plik, to pojawiają ci się tu dwie niebieskie opcje. Jedna to tłumaczenie, a drugie to czytaj i pytaj, czyli mamy tu PDF i jesteśmy w stanie z tym PDF-em bezpośrednio dzięki Monice rozmawiać. Jeżeli klikamy na to, to widzisz, że ten plik nam się tutaj otworzył. Z tej strony masz od razu streszczenie najważniejszych punktów, czyli o co chodziło też z podaniem przypisów, czyli jeżeli klikasz na jakiś punkt, to od razu będzie się podświetlać tekst w oryginalnym pliku i możemy zadać pytanie Monice. Próbujemy ogólny. Ja jeszcze i tu to, co nam wychodzi z tego pliku. Ten plik, tak jak mówiłem, jest wygenerowany z serwisu Consensus i tu jakby masz bezpośrednie odniesienia do badań, które były prowadzone i takie najprostsze wskazanie: aktywność fizyczna, zdrowa dieta, medytacja, Pozytywne interwencje psychologiczne, dbanie o zdrowie, ustalenie celów, czas dla siebie. I to jest odpowiedź na podstawie tych informacji z pliku. Tu chciałem zwrócić Twoją uwagę, że to są biologiczne składniki szczęścia. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Bo tak jak mówię, jeden z zasobów w tym modelu, który ja chciałem zaproponować, to jest poziom szczęścia i to jest jakiś tam cel naszego działania i w wielu wypadkach no, na poziom szczęścia nie mamy wpływu, bo jak widzicie między 35 a 50% tego poziomu i to efekt genów, ale na tym poziomie neuroprzekaźników i hormonów już pojawiają się możliwości wpływu, więc w tych dyskusjach wszystkich, co robić, aby być szczęśliwym, ja staram się opierać na podstawach naukowych. Za chwilę też pokażę jeszcze kilka prezentacji, które mogą lepiej zobrazować, jak należy myśleć o tym, aby planować swoje życie tak, by maksymalizować szczęście, jakby w tym obszarze, który jest oczywiście nam dostępny, bo część elementów jest uzależniona czy biologicznie, czy genetycznie.